Samochód specjalny, drabina mechaniczna. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, jak on jest ważny w ratowaniu tych wszystkich, którzy będą potrzebowali takiej pomocy, a mieszkają chociażby na takich osiedlach, jak mamy w Zielonej Górze, gdzie te drabiny czterdziestometrowe są niezbędne, aby udzielać pomocy tym wszystkim, którzy oby nigdy takie sytuacje się nie zdarzyły, ale kiedy będą potrzebne, to mamy bardzo nowoczesny sprzęt do takich akcji.
I wanna know, Molly, when did you get back from Beijing? I gotta know, ooh, Molly, are you stuck in nostalgia?
To ważny samochód dla Zielonej Góry, bo mamy ponad sto, jak pan przewodniczący wspomniał, ponad sto budynków wysokich. Musimy mieć pewność dostępu w każdej chwili do ewentualnie osób zagrożonych w tych obiektach. Ale to nie wszystko. Samochód jest wyposażony w suchy pion, czyli tak w naszej nomenklaturze zwany suchym pionem jest to orurowanie, które pozwala pchnąć, prze-, przetłoczyć środki gaśnicze, czyli wodę, pianę do, do działka, który jest zamontowany na koszu i podawać środki gaśnicze z wysokich stanowisk, czyli ewentualnie mamy wiele w parku przemysłowym obiektów wielkopowierzchniowych, wielkokubaturowych, magazynów, obiektów przemysłowych. W przypadku, gdyby tam się pojawił ogień, jesteśmy w stanie pomóc poprzez podawanie środków precyzyjne do miejsca, w którym powinny się znaleźć, żeby
Ooh, Molly, are you stuck in nostalgia like me? No matter what, Molly, I'm always with you in my